Michale, najważniejsza cecha e-commerce'u, jeżeli chodzi o Black Friday?
Myślę, że najważniejsza to taka, żeby po prostu działał. Przede wszystkim, żeby był wyporny, jeżeli chodzi o ilość wizyt, żeby były dostępne produkty. I to jest taka kategoria frontendowa, to co widzi klient. Natomiast warto też zadbać o to, żeby poprawnie funkcjonował od strony backendu, żeby był dobrze przygotowany scenariusz cross-sellingowy, żeby płatności były odpowiednio skonfigurowane.
Moi drodzy widzowie, witam Was serdecznie w kolejnym z serii podcastów dotyczących Black Friday. Zrobimy Wam dobrze na Black Friday, bo powiemy Wam, jak przygotować się do tego Black Friday. Moim gościem jest dzisiaj Michał Karolczyk, czyli Head of Strategy w firmie Numbers and Intuition. Firma, która zajmuje się przede wszystkim performancem Waszych sklepów internetowych, a jest wybitnym i wspaniałym partnerem naszej agencji strategicznej, agencji LH, stanowiącej grupę Louder and Higher, która też chce Wam pomóc. Także słuchajcie, jak już wszyscy chcemy Wam pomóc, to czas się złapać za głowę albo za portfele, <laughs> ale w pierwszej kolejności złapmy może za kartkę, co? Wszyscy, którzy nas teraz słuchają i którzy mają do przygotowania swój sklep na Black Friday, proszę o to, ażeby sobie włączyli faktycznie jakiś notatnik albo wzięli kartkę, długopis, ponieważ ta część naszej rozmowy z Michałem będzie przede wszystkim dotyczyć planowania. Planowania tego, w jaki sposób przygotować swój sklep na Black Friday. No to co? Jak planowanie, to kalendarzyk. Także Michale, o taki kalendarzyk chciałem Cię zapytać. Kalendarzyk pracy przygotowawczej na Black Friday.
Nie będę miał tutaj dobrej wiadomości dla tych, którzy dopiero zaczęli myśleć o Black Friday'u, ponieważ z perspektywy choćby pozycjonowania stron ten czas mamy już za sobą. Przynajmniej na 3 miesiące przed Black Friday'em powinniśmy zadbać o to, żeby landing page, na który chcemy kierować ruch, był już postawiony, żeby robociki Google'a tam już przemknęły, zbadały te frazy i żebyśmy mogli spróbować zawalczyć o ruch organiczny. Na 3 miesiące wcześniej można też już zacząć przygotowywać budżety i przygotowywać się pod to, aby kampanie Google Adsowe, które później zasiejemy, zdobywały listy remarketingowe, żebyśmy mogli później tą kampanię dedykowaną, targetowaną przygotować w taki sposób, aby ona docierała do tych, do których sobie zwizualizowaliśmy, do naszej grupy docelowej, do naszych person.
A jak mamy miesiąc, Michał, to jest jakiś kalendarz, który masz dla takich spóźnialskich?
Myślę, że warto na miesiąc przed rozważyć już, co tak naprawdę będziemy sprzedawać i co będzie głównym nośnikiem naszej informacji. Na podstawie takiego pomysłu kreatywnego na kampanię należy absolutnie już przygotowywać briefy dla grafików, tak aby skomponowali wszystkie zestawy banerów.
do wszystkich kanałów reklamowych, w których chcemy występować, a także rozważyć już scenariusz komunikacji social mediowej w taki sposób, aby budować napięcie wśród tych klientów, wśród tych odbiorców, którzy faktycznie mają już z tyłu głowy, że Black Friday nastąpi. Tego typu komunikacja powinna później być sprzężona z komunikacją e-mail marketingową. Jeżeli mamy do dyspozycji jakiś system, który automatyzuje działania marketingowe, to należy takie scenariusze już przygotować, skonfigurować je w narzędziu i docierać do odbiorców z wyprzedzeniem, tak aby zakorzenić w ich głowie tą świadomość, że mogą wydać u nas właśnie te pieniądze, które przeznaczyli na Black Friday.
Przygotowujemy się jak najbardziej, przygotowujemy komunikację, przygotowujemy social media, no ale pewnie też trzeba w jakiś sposób zoptymalizować technicznie naszą stronę. O czym pomyśleć? Tak naprawdę krótko, bo będzie na to jeszcze czas w innych podcastach, żeby omówić taką techniczną analizę, ale z Twojej perspektywy człowieka, który projektuje strategię kampanii, co jest istotne?
No, absolutne must have to jest konfiguracja VPS-u, to skrót od Virtual Private Server. Musimy wiedzieć, na jaki ruch ten serwer jest przygotowany. Są dwa rodzaje tak naprawdę sposobów współpracy z dostawcami takiej usługi. Czasem jesteśmy zapięci na sztywno, warto wtedy przynajmniej dowiedzieć się, jaki ruch obsłuży dany serwer. Drugi scenariusz to jest bardziej elastyczny, który pozwala nam zwiększyć ten wolumen ruchu. No i ten drugi jest bezpieczniejszy i do takich scenariuszy po prostu zachęcam.
Bardzo dziękuję, dlatego wezmę się już stąd, z tej technicznej optymalizacji w kierunki i w obszary, które naprawdę lubisz, czyli już tworzenia kampanii reklamowej. Tworzenie skutecznej kampanii reklamowej to coś, co charakteryzuje Numbers and Intuition, dlatego zapytam trochę przewrotnie, czy są jakieś 4 elementy, na które szczególnie zwróciłbyś uwagę przy tworzeniu takiej kampanii?
My w naszej pracy bardzo głęboko sięgamy w to, kim jest grupa docelowa. O personach myślę, że osobom, które zajmują się marketingiem, niespecjalnie trzeba tłumaczyć. To trochę taki pogłębiony arkusz sylwetki klienta, do którego chcemy docierać. Tego typu arkusze warto rozpisać wcześniej, aby zrozumieć, co jest de facto motywacją naszego klienta, co na niego dobrze wpływa, jaki rodzaj komunikatu, jaki rodzaj promocji. I na podstawie takich person komponujemy sobie lejki sprzedażowe. Na podstawie takich person możemy skomponować sobie scenariusze obsługi klienta, czy zwizualizować sobie w ogóle ścieżki klienta, czyli tak naprawdę jaką drogę pokonuje klient, aby zakupić nasz asortyment. Co to znaczy drogę? No jeżeli sprzedajemy grille elektryczne, to możemy sobie wyobrazić, że persona, do której docieramy, to jest absolutny noob grillowy. Nigdy nie miał grilla elektrycznego, chciałby sobie to kupić, nie ma pojęcia, czym taki asortyment się charakteryzuje, więc musimy go uświadomić, że w ogóle taka kategoria istnieje. Potem musimy go uświadomić, jakie są różne rodzaje tych produktów, a następnie przekonać go, że potrzebuje danego produktu bardziej niż innego. Na końcu chwalimy zalety naszego asortymentu, aby dokonać konwersji sprzedaży i zastanowić się w przyszłości, jak zlojalizować tego klienta, jak sprzedawać do niego inne produkty z naszej oferty. Przedstawiłem tak w zasadzie w skrócie, jak powinien działać taki ideowy lejek, bo tak na koniec dnia często marketerzy robią takie suche lejki, rysują te kroki, ale tak naprawdę nie rozumieją tego klienta, nie wiedzą, co do niego powiedzieć w danym momencie. W tym właśnie pomaga stworzenie arkusza persony. Zaczynamy empatyzować z klientem.
Mechanizmy upsellingowe, mój drogi, jeżeli mógłbyś wskazać te, których warto korzystać, a które na przykład są passé.
Myślę, że warto korzystać w ogóle ze wszelkich mechanizmów upsellingowych, które powiązane są z sezonowością i w ogóle z cyklem życia klienta na tyle, na ile o nim wiemy. To znaczy, jeżeli mówimy o sezonowości, to prosta sprawa, no sklep na buty będzie wiedział, jaki asortyment wysunąć mu w danym momencie i to jest obszar, w którym świetnie monetyzuje się kampania, którą przygotowaliśmy na Black Friday. Możemy sobie monetyzować to całe nasze zaangażowanie przez cały okrągły rok. Możemy adresować też produkty, które są nie bezpośrednio powiązane z naszym konsumentem, czyli tak zwane secondary audience, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę, że na przykład jakaś pani kupiła buty dla siebie, to należy przyjąć, że być może będzie chciała kupić buty dla swoich dzieci, a niektórzy nawet zakładają, że dla jej partnera czy męża. Także warto patrzeć na to szeroko, nie? Trzeba zrozumieć tego klienta, szukać insightów. Do szukania insightów w ogóle rewelacyjne zrobienie ankiet. Ja wciąż uważam, że za mało jest takich fajnych, ekscytujących dla konsumenta ankiet, które wysuwamy dla naszych klientów, bo to jest przyczynek do wszelkiej kreatywności w marketingu.
Bardzo dobrze działają ankiety na LinkedInie, o czym bardzo rzadko zapominają marketerzy. I to w ogóle, jeżeli myślimy o również marketingu B2B, to jest bardzo dobre narzędzie, które pozwala nam bardzo łatwo pozyskać fajne leady bez działań outreachowych.
Ja absolutnie z Tobą zgadzam. Te ankiety na LinkedInie są tak doskonałe, że niektórzy przesadzają z ich użytkowaniem.
Tak.
I niestety mamy też taką strefę mroku tych ankiet LinkedInowych i niestety ten LinkedIn jest zaśmiecany tym.
Jeszcze tak. Doszliśmy trochę pokrętniej dookoła do tego, że mamy już te leady. Spływają one, spływają nam różne dane. No to mi automatycznie, pojawia się pytanie o automatyzację, o której tak dużo się mówi, a tak mało się robi. Przynajmniej mówię tutaj o tych e-commerce'ach, które nie są olbrzymimi sklepami, ale pytanie, jakie narzędzia do automatyzacji można wykorzystywać i można sobie pozwolić na ich wykorzystywanie, nawet mając niewielki e-commerce, a które naprawdę zmienią Twoje życie, drogi właścicielu.
No, wydaje mi się, że wszelkie automatyzacje, które połączone są z możliwością wysyłki maili i połączone są z naszym sklepem i z CRM-em, dają naprawdę potężne możliwości. Jeżeli jesteśmy w stanie śledzić każdego klienta i ustawić scenariusz, w którym dana wizyta czy nawet włożenie produktu do koszyka spowoduje akcję w postaci przypomnienia o naszej ofercie, to jest to warte do implementacji. Oczywiście koszt wdrożenia takich narzędzi czasem nie jest tani, a przede wszystkim on wymaga zarządzania tymi procesami, więc warto sobie ten proces doskonale przygotować, żeby nie popaść w koszty posiadania narzędzia, z którego tak naprawdę nie korzystamy, ale jeżeli już potrafimy tym zarządzić, to to naprawdę podnosi wyniki sprzedażowe. Takim flagową automatyzacją, o której chcę powiedzieć, to jest oczywiście scenariusz porzuconego koszyka. No to już jest duże prawdopodobieństwo. Jak ktoś coś wrzucił do koszyka, to na pewno jest tym produktem zainteresowany. Być może podrzucenie mu niewielkiego rabatu na ten produkt sprawi, że on wróci i go zakupi. Co więcej, są konsumenci, którzy czekają i jakby oni wzbudzają ten mechanizm porzuconego koszyka w sposób intencjonalny, oczekując, że dany sklep zaproponuje.
Patrz, jak się nauczyli. Patrz, jak wychowaliście marketerzy swoją grupę. A powiedz mi, jeżeli chodzi stricte o już jakieś narzędzia, które, wiesz, po tym webinarze nasz drogi użytkownik może przyjść do swojego działu marketingu albo sam wpisać w Google i powiedzieć, no dobra, od teraz korzystamy, nie wiem, z DM Salesa albo z HubSpota, albo z czegokolwiek innego. Czy miałbyś, które chciałbyś polecić?
Nie jestem w stanie złożyć takiej rekomendacji, która byłaby uniwersalna, dlatego że jeżeli chcemy wybrać dobre narzędzie, to musimy sobie zweryfikować tak naprawdę, jakie funkcje tego narzędzia będą nam potrzebne. Jeżeli mamy duży sklep, który generuje duży ruch i mamy szeroki asortyment dostępny, warto zastanowić się nad narzędziem, które ma wiele funkcji. Przykładem może być SALESmanago, ale jeżeli mamy mały asortyment, a potrzebujemy prostych automatyzacji wysyłkowych, być może będzie to taki niskopoziomowy Edron. Coś pośrodku to byłby fajny system GetResponse, który jest zresztą z Polski i oferuje ciekawe automatyzacje, także możliwość tworzenia landing page, co jest fajne, pod choćby taką promocję, jaką jest Black Friday.
Możemy powiedzieć naszym słuchaczom, słuchajcie, jeżeli chcecie wiedzieć, jakie narzędzie pasuje do waszego biznesu, zostawcie komentarz pod tym filmem, a Michał Karolczyk z firmy Numbers and Intuition przygotuje dla was specjalną rekomendację. Oczywiście następnie umówi się z wami na kawę, może pójdzie na obiad i omówi, jak je wdrożyć.
<laughs> No dobrze, to teraz mnie wypuściłeś, nie mogę powiedzieć nie.
Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję, bo to kolejna z cyklu rozmów na temat tego, jak przygotować swój sklep na Black Friday. Moim gościem był właśnie Michał Karolczyk z firmy Numbers and Intuition, wieloletniego partnera agencji LH, agencji marketingu strategicznego, w którym przygotowujemy właśnie Wasze e-commerce do tego, żeby dobrze sobie radzić również w kontekście Black Friday. Ale to nie koniec, nie koniec, ponieważ zapraszam Was już teraz na część trzecią, a w części trzeciej poruszymy głównie zagadnienie związane z lejkami sprzedażowymi w e-commerce, jak one wyglądają, jak je skonstruować, jak sprawić, żeby były skuteczne. Zapraszamy.
Łukasz, dzięki za Twoją energię, dzięki słuchaczom. Trzymajcie się.